Ale dzisiaj mam także bardzo dobrą wiadomość dla Włocławka. Polskie Linie Kolejowe organizowały konkurs o wartości czterystu trzydziestu milionów złotych na likwidację kolizyjnych przejść drogowo-kolejowych. Te, które są ze szlabanami, te, które zamykają ruch czasem na wiele godzin w danym mieście. Trzeba budować tunel, trzeba budować wiadukt kolejowy tak, żeby ruch był bezkolizyjny. Wniosek Włocławka był dotychczas na linii, na liście rezerwowej. Jest decyzja, został przesunięty na listę podstawową i uzyskuje dofinansowanie jedenastu milionów złotych. Chodzi o budowę skrzyżowania bezkolizyjnego w ciągu ulicy Wienieckiej. To jest linia kolejowa numer osiemnaście Kutno-Piła. I to jest bardzo dobra wiadomość, ponieważ oprócz budowy tunelu pod torami będą zmodernizowane, wbudowane ciągi komunikacyjne dla pieszych. To jest także dobra wiadomość dla tych, którzy często poruszają się do szpitala wojewódzkiego. Wiemy, ile trzeba było czekać i czasem w jakich trudnych sytuacjach znajdował się transport medyczny, czy osoby fizyczne, które chciały jechać do tego szpitala. Wreszcie koniec z korkami, wreszcie płynny ruch, wreszcie oddech dla miasta, wreszcie koniec korków. Podpisaliśmy dzisiaj pakt kolejowy dla województwa kujawsko-pomorskiego. Jest to dokument, który porządkuje naszą współpracę między Ministerstwem Infrastruktury, spółkami kolejowymi, a samorządem województwa kujawsko-pomorskiego i daje szersze pole do współpracy ze wszystkimi innymi samorządowcami, którym na sercu leży rozwój połączeń kolejowych, którym sercu należy modernizowanie infrastruktury kolejowej tak, aby transport kolejowy był pierwszym wyborem transportowym Polaków. Był pierwszym wyborem transportowym w województwie kujawsko-pomorskim. Bardzo cenię sobie współpracę z województwem kujawsko-pomorskim, bo zanim podpisujemy te dokumenty, część z nich już wchodzi w życie. Ten pakt opiera się na wielu konkretach, między innymi dotyczy linii kolejowej numer dwadzieścia siedem Sierpc, dwadzieścia siedem Sierpc Toruń, gdzie będzie poprawiona przepustowość tej linii, w której będą relokowane przystanki, budowane nowe przystanki, ale to także jest linia kolejowa numer dwieście osiem Bydgoszcz-Chojnice, ale to także Bydgoszcz-Kcynia trzysta pięćdziesiąt sześć. Chcemy przywrócić ciągi komunikacyjne na linii kolejowej dwieście osiem Brodnica Lidzbark Działdowo, przywrócić obsługę połączeń kolejowych do Świecia, także zelektryfikować inne linie kolejowe, między innymi z Torunia do Malborka, ale także przywrócić długo oczekiwaną obsługę połączeń kolejowych do Żnina.